Cześć, jeśli myśleliście, że dzisiaj przyjdziemy do Was z informacją na temat transferu Wojtka Szczęsnego do T S Przylep, no to niestety mamy złą informację.
Mamy złą informację z jednej strony, bo Wojciech Szczęsny nie będzie u nas grał, ale jest wiadomość dobra. Mamy Jakuba Marczaka, więc bilans zysków i strat wychodzi na plus.
Dokładnie, a przed nami kolejne emocje sportowe, tym razem Sznuk Chociule. Co wiemy o tej drużynie?
To jest rywal, który źle wszedł w sezon. Rywale z Chociul mają na koncie dwa mecze jak my, ale mają dwie porażki. My z kolei dwa zwycięstwa. Wspaniały bilans bramkowy. Przyznam szczerze, mocniejszy skład. No i dzisiaj liczymy na kolejne trzy punkty.
No właśnie, także zapraszamy Was, przeprowadzimy Was przez te kolejne rozgrywki sportowe. Chodźcie z nami. Podczas dzisiejszego meczu nie tylko emocje sportowe, ale także chęć pomagania. Właśnie komu dzisiaj chcecie pomóc?
Zbieramy na y, pomoc dla naszego kolegi, który jest z Przylepu, ale również też z nami grał w piłkę praktycznie od małego w tym klubie, więc nie wyobrażamy sobie tego, żeby nie pomóc mu.
Malwina Wychowałek, jestem siostrą Marcina, czyli tatą Laury i ciocią Laurki Małej.
No właśnie, tak jak rozmawiałyśmy przed momentem, to przygotowania już trwają od półtora miesiąca.
Trwają. Tak, i to był, tak jak to Paweł powiedział, szybki pomysł i właśnie Pawła. Yy, zadzwonił do mnie i się zapytał, czy jestem w stanie mu pomóc i czy damy radę to ogarnąć. Na początku myślałam, że czemu nie, czemu, no pewnie to takie proste, zebrać trochę ludzi, pewnie trochę fantów, ale ukłony dla wszystkich, którzy organizują takie przedsięwzięcia, takie większe i jeszcze większe. Jest to mnóstwo pracy, ale na pewno są za to ogromne podziękowanie w postaci zebranych i pieniędzy, i uśmiechów, a przede wszystkim uśmiechu naszej Laury i szczęścia jej rodziców.
No właśnie, dmuchany zamek, strefa gastro, co jeszcze?
Mnóstwo super rzeczy, mnóstwo zaangażowanych osób, osób, które są darczyńcami, które same z siebie wyszły z inicjatywą. Mamy losy w, Cegiełki wsparcia, będziemy mieli licytację na żywo, bardzo wielu wspaniałych rzeczy, w tym na przykład lot samolotem, vouchery do salonów kosmetycznych, fryzjerskich, jest strefa gastronomiczna, przy której można zjeść i karkówkę, i kiełbaski, i szaszłyki, i żurek, i gulaszową, i pajdę ze smalcem i chlebem dla dzieci, są waty cukrowe, są, jest popcorn, była policja z pokazem z psami, tak jak to się wszystko odbywa na żywo u nich w pracy, jest straż pożarna, jest cudownych mnóstwo atrakcji. Na zakończenie będzie też wspaniała rzecz dla dzieci, będzie piana party, będzie rzucanie kolorowym pyłem. Myślę, że to się zakończy pięknie i mimo tego ogromu pracy i mimo ogromu sił, jakiego, jaki musimy włożyć, to i tak, i tak wszystko się opłaca.
Łukasz Rostalski, freestyle'owiec piłkarski, który dzisiaj zrobił no, nie mniejsze show niż piłkarze T S U i Sznuka. Powiedz mi, czy każdy freestyle'owiec musi być przy okazji dobrym piłkarzem, skoro zna się te wszystkie sztuczki, triki?
Niekoniecznie, ale to na pewno pomaga. Nie? Mm. Wiadomo, jeżeli kontrolujemy dobrze piłkę, no to to jest podstawa na boisku, tak? Kontrola piłki. Niestety z polskimi piłkarzami jest tak, że z tą kontrolą jest ciężko, ale według mnie freestyle bardzo pomaga w piłce nożnej.
A powiedz mi troszkę o sobie, bo dzisiaj dałeś fantastyczny występ, ale nie tylko, podczas meczu choćby niedawnego Polska-Holandia na tak. mistrzostwach.
Między innymi, no generalnie występuję jeżdżąc po całym kraju, nie tylko na różne zaproszenia. E, miałem okazję właśnie między innymi na tym Polska-Holandia, wcześniej byłem na meczu Legia-Wisła, czy Lech-Legia też również, więc no i na kilku innych jeszcze meczach.
Mhm.
Nie lubię się zbytnio chwalić, że tak powiem, ale, no jakieś tam występy udało mi się zrobić, e, więc myślę, że ludzie doceniają to, co robię na co dzień.
Ale musisz, no. Trenerze, dzisiaj sześć do zera, bardzo mocna pierwsza połowa, w drugiej rywale z Chociul postawili chyba nieco trudniejsze warunki.
Nie wiem, czy trudniejsze, ale to nasze zmiany, wynik do przerwy spowodował, impreza, która tu się dzieje, spowodowała, że zespół troszeczkę był rozluźniony bardziej, ale, ale tutaj chyba nie było większego problemu w tym meczu.
Czyli kontrola przez pełne dziewięćdziesiąt minut?
Tak, no, chyba tak.
Trenerze, trzy mecze, trzy zwycięstwa. No tutaj rozmawiamy z ludźmi, wiemy, co się dzieje. Początek tego sezonu wymarzony, w pełni zaplanowany.
No po co się trenuje, żeby wygrywać? No wygrywamy, to, to no, zaplanowałem, bo chcemy wygrywać, no ale to nie jest tak, że to jest plan, że musimy wszystko wygrać. Mamy cel, jaki mamy i powoluteńku dążymy do niego.
Patryk Szewczak, Sznuk Chociule, zero do sześciu, przegrana wysoka. W zasadzie chyba Przylep od początku do końca miał pełną kontrolę nad tym meczem. Czy w tej drugiej połowie rzeczywiście gdzieś szukaliście jakiegoś sposobu na Zielonogórzan?
Wiedzieliśmy, że przyjeżdżamy na trudny teren. Przylep w tym roku ma tylko jeden cel i to jest awans. My tak naprawdę po spadku z okręgówki nie gramy tej piłki, którą graliśmy i dalej jakby szukamy swojego rytmu.
sześć do zera, pewna wygrana, trzecia już z rzędu. Przylep wciąż jest niepokonany w zielonogórskiej A-klasie.
Za tydzień mecz wyjazdowy, a my na stadionie w Przylepie widzimy się za dwa tygodnie i tutaj będzie prawdziwie sportowy weekend, bowiem w sobotę grają panowie, a w niedzielę
rozpoczynają grę panie. Miejmy nadzieję, że również od kompletu zwycięstw.
Do zobaczenia.